Siema. Słuchajcie, dzisiaj chcę pokazać, jak skonfigurować radio z DMR-em do najprostszego scenariusza, czyli takiego, gdzie dwie osoby chcą porozmawiać ze sobą bezpośrednio na jednej częstotliwości. Pokażę to na przykładzie dwóch CPS-ów, dwóch różnych CPS-ów. Jeden z nich to będzie OpenGD77, a drugi to będzie CPS od radia ANYTONE. Jesteście ciekawi? Zapraszam. Rozpoczniemy od najprostszego scenariusza, tego podstawowego, czyli dwie radiostacje chcą ze sobą porozmawiać bezpośrednio. Bezpośrednio. Dwie radiostacje DMR-owe chcą nawiązać łączność bezpośrednią. Pokażę to na przykładzie dwóch CPS-ów. Zakładam, że macie aplikację do swojego radia zainstalowaną, zatem podłączam radio do komputera. W przypadku radia z OpenGD77 tego Tyta muszę teraz uruchomić radio. Radio jest wykasowane, przywrócone do ustawień fabrycznych. No i teraz co następuje? Odpalam CPS-a. CPS-y wyglądają dla większości producentów bardzo podobnie. Rozpocznę tylko od najważniejszych ustawień, czyli tutaj wpisuję swój znak, a tu wpisuję swój DMR ID. Jaki ja mam DMR ID? Bo to jest pytanie. A DMR ID mogę sprawdzić, DMR ID mogę sobie sprawdzić tutaj, o na przykład w tym programie. Wchodzę sobie do bazy danych, tu DMR User ID Search, wpisuję swój znak. To jest ogólnodostępna baza. Wyszukuj i już mam. To jest mój DMR ID. DMR ID jest jak numer telefonu po prostu w łącznościach cyfrowych. Wpisuję mój numer DMR ID. I teraz co będzie mi jeszcze potrzebne? Tutaj nie będzie mi nic potrzebne z tych ustawień. Radio ma wstępne jakieś tutaj w CPS-ie dodane ustawienia, tak widać, tak? Coś tu w radiu już jest. Natomiast ja zrobię tutaj zupełnie nowe ustawienia, tak żebym mógł to mieć po swojemu. Od czego zacznę? Zacznę od wprowadzenia grupy rozmownej. Grupy rozmownej, tutaj, czyli TG. Tutaj mamy już jakieś grupy rozmowne, tak jak mówiłem, zdefiniowane, więc ja wprowadzę tutaj zupełnie nową grupę rozmowną.
Mianowicie ona będzie miała numer 99, czyli robię sobie prawy przycisk myszy dodaj grupę i nazwę ją na przykład local 99, tak żebym wiedział, że lokalnie będę sobie tutaj używał. I teraz tutaj wpisuję numer grupy, czyli 99. I tu mogę wybrać slot, na który ma być przypisana. Mogę to po prostu ustawić sobie później z ręki. Ja przypiszę na slocie numer 1. Dobra, mam w porządku. Widać, że grupa Local 99 się dołączyła, uruchomiła. I teraz grupy kontaktów mogę albo pozostawić sobie tutaj tak, jak one są po prostu luzem, albo mogę stworzyć listy grup kontaktów. One są też, to jest też bardzo wygodne. Tu zobaczcie, mam już dwie listy jakieś zdefiniowane, tak? Tu mam te grupy. I ja skorzystam chyba z tego gotowca, ten Brandmeister, to jest taka grupa tego systemu Brandmeister, tej sieci Brandmeister, więc ja po prostu tą moją grupę lokalną 99 dodam do tych dodanych tutaj już do tej listy Brandmeister, czyli po prostu zaznaczam ją i klikam dodaj. I to jest wszystko, to jest gotowe. Teraz, jeżeli dwie stacje mają rozmawiać ze sobą, no to potrzebujemy jakiejś częstotliwości. Ja założę, że będzie to częstotliwość w paśmie 2 metrów i będzie to częstotliwość 145, 375, 145,375 mega. Jest to proponowane w wielu publikacjach jako grupa, jako częstotliwość dla rozmów Digital Voice, czyli C4FM albo właśnie DMR. Zatem przechodzę teraz sobie do grupy kanały i tu zobaczcie, tu już mam jakiś kanał zdefiniowany, więc ja po prostu go zedytuję. Jeżeli chciałbym dodać, to prawym przyciskiem myszy po prostu dodam nowy. Żeby zedytować ten kanał, po prostu kliknę dwukrotnie, pojawi mi się okienko. No i teraz tak, tu wybieram tryb analogowy czy cyfrowy, oczywiście cyfrowy. Nazywam sobie ten kanał tak, jak mi się podoba. Ja bardzo często używam w nazwach częstotliwości kanału i na przykład jakiegoś identyfikatora, który mi mówi, co tutaj jest, na przykład DMR, tak? Ale ktoś na przykład może sobie zrobić Digital Voice, DV na przykład. Nie ma to większego znaczenia. Teraz tak, no tutaj muszę przypisać odpowiednią częstotliwość. 145, 375. I tutaj powielę ją zarówno dla odbioru, jak i nadawania. Tutaj poniżej mogę ustawić, czy stałą ma być moc radia na tym kanale, jak długo mogę przyciskać PTT i mówić. To są mało istotne rzeczy w tej chwili. Oczywiście mogę też na przykład tutaj ręcznie wstawić, wpisać swoje koordynaty geograficzne, żeby na przykład wysyłać też tą informację. Więc jeśli ktoś chce na przykład na stałe mieć tutaj koordynaty, to może sobie to tutaj dla tego kanału wpisać. Tu są informacje dotyczące radia, więc nie będę tego ustawiał. Natomiast to, co jest istotne tutaj poniżej, jeszcze chcę pokazać. Teraz mogę albo zrobić dwie rzeczy. Albo do danego kanału przypisać całą listę kontaktów, które mam. Tu mam Brandmeister do wyboru, no i ten DMR MARC. Ja mam kontakty w Brandmeisterze i wtedy będę mógł sobie na danej częstotliwości po prostu klikając w prawo, w lewo przerzucać wszystkie grupy, które są w tej liście. Albo mogę po prostu dodać na sztywno kontakt, czyli grupę rozmowną, w tym wypadku 99. I wtedy tutaj ta lista mi zniknie i jestem na sztywno przypisany do lokalnej tej grupy 99. Oczywiście mogę tutaj umówić się z kolegą, jeśli chcę prowadzić łączność radio-radio, na jakąś inną grupę, na jakiś inny kontakt, to też zadziała. Dobra, teraz tak, repeater slot już mam przypisany, tam jakby zdefiniowany i będzie to numer 1. I color code, słuchajcie, to będzie w moim przypadku ustawię color code numer 2. Posłużę się zasadą, że dla danego okręgu używamy color kodów z danym okręgiem. Wiem, że nie ma już okręgów, ale jakoś tak ma to dla mnie sens. Ale możemy się umówić na dowolny color code, na 15 na przykład. Wtedy na obydwu radiach będzie trzeba ustawić 15. Teraz jeśli chodzi o talker alias, tutaj to jest ustawienie, które służy do tego, żeby wysyłać swój znak jakby do drugiego radia. Natomiast uwaga, tutaj trzeba troszeczkę ostrożnie podejść, bo różne radia używają różnego sposobu kodowania tych liter, więc bezpieczniej jest po prostu tutaj to wyłączyć, bo na przykład radio OpenGD77 nie dogada się z radiem na przykład ANYTONE. Ja już to sprawdziłem i po prostu mi to nie działa. Dlatego te talker aliasy mam wyłączone, będzie transmitowany tylko DMR ID, no i radio, które dostanie tą informację z DMR ID, ze swojej bazy wyciągnie, jeżeli ma. Wyciągnie AM znak tego rozmówcy i wyświetli wtedy na urządzeniu. I to jest w zasadzie tyle. Nic więcej tu nie musimy robić. Zobaczcie, kanał jest już tutaj zmieniony, jego nazwa jest zmieniona i możemy teraz te informacje wprowadzić sobie do radia. Ale jeszcze zanim to zrobimy, chciałbym wspomnieć o zonach, o tych strefach. Te zony, te strefy to jest nic innego jak sposób na ułożenie swoich kanałów, których możemy mieć bardzo dużo, tutaj chyba jest ponad 1000 kanałów można wrzucić, w pewne grupy funkcyjne, takie grupy, które będą przydatne. Na przykład ja mam grupy w swoich zonach, moje zony zawierają grupy również okręgami i na przykład wiem, że jeżeli jestem w okręgu pierwszym, przełączam się na zonę pierwszą i mam tam przemienniki z okręgu pierwszego. W zonie trzeciej z okręgu trzeciego i tak dalej. Jest to bardzo wygodne, ale tutaj każdy musi sam sobie odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób chce to sobie poukładać. Ja mam tylko jeden kanał, więc nie ma sensu chyba tutaj tworzyć jakichś specjalnych zon. Ja po prostu zmienię nazwę tej zony, może nie na SP1, ale może na przykład na lokal. O, albo strefa lokalna, no lokal. Lokal, ok, zmienię sobie to na lokal i mam w tej strefie tylko jeden kanał. On nazywa się, tutaj już mamy lokal i kanał nazywa się 145 375 DMR i to jest wszystko. Teraz, moi drodzy, dobra, i teraz jeśli jestem już gotowy, mogę wprogramować te ustawienia do radia. Kabel jest podłączony, naciskamy przycisk zapisz i następuje transmisja tych ustawień do radia. Dobra. Kiedy mamy to wprogramowane, mogę sobie przejść w tryb kanału. Widzimy już, że mam kanał, tutaj też jest zona taka główna, mam All Channels, przełączę się na zonę, która się nazywa Local, tak jak ją nazwałem. Mam tu tylko jeden kanał wprogramowany, ten 145 375 DMR i na tym kanale pozostanę. I teraz chciałbym, tak jak mówiliśmy, chciałbym też rozmawiać z drugą stacją, więc ustawiam sobie na drugiej stacji również odpowiednio CPS-a, nie zapisuję tego. Natomiast moja druga stacja to jest ANYTONE, więc tutaj CPS będzie wyglądał trochę inaczej, ale ja nie będę go zmieniał, tylko pokażę Wam, gdzie te ustawienia w tym CPS-ie drugim się znajdują. One są bardzo, bardzo podobne. Dobra. I teraz słuchajcie, ja już mam taki kanał przygotowany dla radia ANYTONE i tutaj, gdzie mam kanały, tak, mam 145 375, wejdźmy sobie w jego ustawienia. I tutaj no, nawet tak samo się u mnie nazywa, 145 375, odbiór, nadawanie. No i teraz przejdźmy, tutaj pomijam te wszystkie ustawienia, które są mi mniej istotne w tej chwili. Zobaczcie, wysyłam, mam ustawione Kolor kod numer 2, tak jak w tamtym radiu. Slot pierwszy. Nie mam wybranej żadnej grupy, żadnej listy, tak, chociaż też mam tutaj jakieś swoje listy, więc mógłbym. I teraz w tym momencie po prostu wystarczy ustawić to wszystko bardzo podobnie i również przesłać do radia, tutaj klikając. Procedura jest identyczna, natomiast jaki jest efekt? Proszę zobaczyć, zamknę teraz tego CPS-a, nie będzie nam to przydatne do niczego. Dobrze, teraz przeprowadźmy sobie mały test. Mam tutaj radio już gotowe. Moją platformą testową jest radio ANYTONE, ale nie będę go ściągał z półki, żeby wam pokazać, tylko skupię się na tym, co tutaj jest. I teraz tak. Uruchomię najpierw PTT na Anytonie, żebyście zobaczyli tutaj, jak to wygląda na wyświetlaczu i posłuchali tego DMR-a chwilę. Uwaga, nie wiem, czy mi się uda. Myślę, że mi się uda. Dobra. Ok. Raz, dwa, trzy, test. To jest test z lekkim pogłosem. I obie stacje rozmawiają. No i wyświetla się informacja o znaku, czyli wszystko jest poprawnie. Teraz podobnie mogę zrobić w drugą stronę, czyli będę z tego radia nadawał do radia ANYTONE. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu mam radio ręczne. Uwaga, raz, dwa, trzy, test. Trochę za głośno może. Raz, dwa, trzy, test. I wszystko tak, jak należy. Wyświetla się, widzimy informację o znaku i obie radiostacje mogą ze sobą rozmawiać. Także jest to bardzo proste i nic skomplikowanego tutaj nie ma. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. I słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi, jak skonfigurować radio DMR-owe pod używanie przemienników, to zapraszam do kolejnego nagrania, do kolejnego odcinka. A tymczasem pozdrawiam serdecznie i pamiętajcie, bawimy się radiem, nawet cyfrowym. 73.